Dziękujemy Państwu za to przybycie i za pamięć o Hucie Pieniackiej. To dla nas ogromny zaszczyt, bo w miejscu, gdzie nie ma nic, jest tyle ludzi, gdzie nie ma kościoła, jest odprawiona msza święta, jest modlitwa. Z całego serca serdeczny Bóg zapłać i szczęść Boże. Dziękuję bardzo.
Pod pomnikiem upamiętniającym pomordowanych zapłonęły znicze. W Hucie Pieniackiej stał się cud. W miejscu, gdzie 28 lutego 1944 roku jeden z oprawców nawoływał: palcie wszystko tak, by nie został kamień na kamieniu, znów usłyszeć można melodię patriotycznych pieśni. Znów, jak jedna wielka rodzina, gromadzą się Polacy. Stajemy onieśmieleni wobec tego spotkania i waszego owocowania.